Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na odcinek, w którym pokażę, jaki prezent przygotowałam dla Bożenki, która wygrała u mnie w zabawie z drapmasów. I tak jak już widzicie, dostanie trzy krzyżówki po dziesięć złotych, żeby było tego drapania, a wiadomo, trzeba mieć na to czas. No i tutaj mam takie pudełeczko i takie różne drobiazgi, zaraz Wam pokażę. Takie bardziej świąteczne. Takie mydełko z Oriflame. To jest takie świąteczne wydanie, limitowane, nie zawsze go można kupić, ale bardzo go lubię, w kształcie pomarańczy. Świeczuszka zapachowa świąteczna. No, mam nadzieję, że zapach jej dopasuje. Tutaj pamiątka z, jak byliśmy na wyjeździe w Bośni i Hercegowinie, no i kupiłam takie podkładkę na, do, do herbaty, jak już na przykład, ale można w sumie i cytrynę tutaj sobie wstawić do herbaty, różne rzeczy można robić. Ja używam, przydatne i takie fajne, taka pamiątka. Przepraszam, że szeleszczę. Maseczkę, podkładki pod oczy, coś słodkiego, bajeczne, Milka i Merci. I tak to wszystko tutaj zapakowane i wszystko poleci niedługo do Bożenki. Mam nadzieję, że już jak Wy oglądacie ten film, to Bożenka już mi dała znać, że przesyłka już jest. Jak będzie chciała, to da znać, czy coś wygrała, czy nie. Zawsze może tutaj napisać pod filmikiem. Mam nadzieję, że będzie wygrana. Tutaj dałam jej takie numerki jak pięć, dwadzieścia trzy i dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa taka, taki numerek szczęśliwy jak dla mnie na przykład. Ale no mam nadzieję, zaraz jeszcze to spakuję wszystko ładnie. I zdrapiemy sobie, kochani, jeszcze lecące dolary oczywiście. Zobaczymy, czy coś tam będzie, czy nie. Także mam nadzieję, że Bożenka zadowolona z takich drobiazgów, ale wiecie, no zawsze coś, więc jest to miło gdzieś tam coś wygrać. Ja to wiem, bo nieraz też wygrywałam. No i co? Szukamy. A zdrapeczka z numerem dwanaście. Cash trzeba znaleźć. Monety. Jeszcze monetów nie znalazłam. Przynajmniej dotychczas, no bo zanim, nie wiem, kiedy zobaczycie ten odcinek. I szukamy tak, dwadzieścia jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści cztery, pięćdziesiąt dziewięć, dwanaście. No i szukamy. dwadzieścia pięć, nie ma. czterdzieści jeden nie ma. czterdzieści cztery nie ma. siedemnaście nie ma. czterdzieści pięć, dwanaście. Mamy dwanaście. Boże, ta zdrapka to jest jednak fajna. Ja ją kocham. dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć. Pomyślę o trzynaście. Pomyślę może o udawanej paczce tej zdrapki. dziewiętnaście, pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt siedem, jedenaście, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści siedem, czterdzieści siedem i dwadzieścia osiem. No to co? Nawet jak będzie wygrana taka, wiecie, zwrot, to i tak się cieszę. No bo się cieszę. O, mamy dwadzieścia złotych. Uhu, super, bardzo się cieszę. Yy, także jest plusik. <laughs> Super, bardzo się cieszę. Nie wiem, jakie są kontrolne na dwadzieścia. F. F. No i super, bardzo się cieszę. Myślę, że pewnie zrobię sobie taką udawaną paczkę lecące dolary i będę szukać takie numerki osiem, dwanaście, piątkę, dziesiątkę, takie moje szczęśliwe. No bo, no nie wiem, jakoś tak poczułam tą zdrapkę <laughs> i widzę, że ta zdrapka mnie też polubiła. Mam nadzieję, że ta udawana paczka będzie fajna. Zobaczymy. Nie będzie to tak szybko, bo ja nie mam takiej możliwości, żeby chodzić po lotkach, po prostu nie mam w pobliżu, ale jak będę miała okazję gdzieś tam kupić, no to będę kupować. No i co, kochani, bardzo Wam dziękuję za oglądanie, bardzo dziękuję Bożenko za branie udział w zabawie. No i gratuluję, że wygrałaś. Mam nadzieję, że prezenty Tobie się spodobały, drobiazgi, bo drobiazgi, ale zawsze to jest coś. No i mam nadzieję, że w krzyżóweczkach coś tam wydrapałaś. Dziękuję jeszcze raz, pozdrawiam Was i wszystkiego dobrego. Pa, pa.